A moje miasto to Białystok. A moje życie to Białystok.
Żegnaj, mamo. Będę te tobą tęsknił. I za tymi zębami. Ojciec, ty też żegnaj. Dobra, ojedzie, kurwa. No co pan robi? Nienawidzę tych kurwa idiotów. Dzień dobry, proszę pana. Kurwa. Dziękuję. Adios. What the fuck. Yy, kurwa no. Możesz przestać? Kurwa, ale dawno mnie tu nie było, kurwa.
O Jezus Maria.
Yy, no może do tego człowieka podejdę. Ha, halo? E, takie pytanie mam, proszę pana, halo.
Tak?
Jak się pan nazywa?
Y, Bob.
Dobrze, panie Bob, yy, tego. Zna pan może takiego jego mość jak Aleksander Kwiatkowski?
Y,
No tego, on tu nie mie- powinien mieszkać. Taki, sta- taki fajny, taki...
a, tam, tamtego znam.
No to gdzie on mieszka?
Y,
No co pan robi?
coś nie, co jest?
No proszę pana, no proszę mi pomóc, ja naprawdę nie wiem, ja tu nie było mi z dziesięć lat.
Nie, nie tam, no.
Dobra, p- panie Bobie.
<clears throat>
O, w ten niebieski dom, tak?
Tak. To tam, to tam wchodzi
Janek, czemu żeś mnie wkopał w ziemię?
Kurde, moje uszy.
i ty...
No, nie moja wina. Prosiłeś się samo to.
Coś ty zro... No, wykop mnie teraz.
Nie.
Dobra, do widzenia.
O, witam wnuku.
O.
A pan co?
O, czekaj, dziadek. To ty?
No cześć. Tak, to ja.
Dziadek, jak my się dawno nie widzieliśmy.
Pomożesz mi może wykopać się? Bo wkopali mnie tutaj.
Dziadek, co to jest za pan... Co to są za panowie, dziadek?
A to są moi znajomi.
Dobra, dziadek, to może mi przedstawisz tych dżentelmenów. Dziadek, czemu ty się za ucho łapiesz?
O czym? No nie wiem, tak sam mam. No tak, to...
No.
To jest nasz kochany Janusz.
Tak, no.
Janusz.
Dobrze, Janusz, witaj, Janusz.
A, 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 to, a to jest Gabriel.
To, tak, to jest kucharski, można mi mówić.
Możesz się zabić.
Dobrze, kucharski. Dobrze, Ga witaj, Gab witaj, Gabriel.
To jest Gabriel.
Kurde, jeden.
A co on taki niemowa?
Zaraz zginę przez ciebie.
No przepraszam, ale to, to ty mnie w pierwszy wbiłeś w ziemię.
Gabriel, halo.
No, no a nie, a nie fizycznie, nie biłem cię fizycznie.
No odezwiesz się, kurwa, przyjacielu drogi?
No, Gabriel,
No żeś wziął mnie i
Czemu?
proszę cię.
bi, bił w ziemię.
Zamknij się, czemu on się nie odzywa?
Czarnuszku, no bo oni strzelają.
Nie, czekaj, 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 Android.
No, nie odezwij się.
Tak.
Kurwa, no nie mogę.
O.
Dziadek, wstawaj, kurwa.
Suszko.
Dziadek może po... Dziadek może po... Co tu się kurwa dzieje? Ja tu, ja, ja tu mam dwa miesiące kurwa spędzić, ja nie...
Ogarnij ta się, chłopaki.
Dobra, dziadek, pokaż mi swoją hawirę. Bo bratku i...
Okej.
Znaczy nie bratku i dziadku, ja to tego, z dziesięć lat nie byłem.
Kurde, jak
Zapraszam, zapraszam.
Dobrze, dziadku, pokaż.
Patrz, tutaj mamy kuchnię małą.
Nie chodź.
No, ale wystarczy.
No.
Tutaj mamy taki miejsce wypoczynku.
No mała, ale serio.
Wiesz, że ty
No.
Kurwa.
Odkurwisz to.
wyjdź z mojego domu.
No przepraszam, ale...
Dobrze, dziadku, to tego pana zignorujmy. No dalej, brat.
Stąd.
No...
Kurwa. Jeszcze... Chodź.
No.
Wnuczku, chodź.
Idę, idę, dziadek. Dziadek, ja się boję tych panów.
Tutaj mamy mm, miejsce do spania.
Tak?
Mamy komputerek, znaczy telewizor, sorry.
No tutaj jest telewizor, a tutaj komputer.
Sorry, kurwa. Co się stało?
No czy kto, kto komputer, no kto komputer rozwalił, kurwa.
No wypierdol!
No i nie będzie...
Jezus. Dobra, chodź wnuczku, zapraszam się na to.
No to...
Pierdolaj, chodź.
Dziadku, mam takie jedno pytanie właśnie mam.
No.
Bo ja tutaj coś, bo, dziadku, co to na przykład...
Jakie na przykład?
Dziadek, co to jest?
Co jest co?
Wy, wypieprzaj mi, co to mi po, po domu mi chodzi tutaj?
Tutaj nie ma tematu.
Dziadek widzi...
Tam nie... Zamknij to, kurwa. Zamknij to, tego nie otwieraj.
Dziadek, co to za jakaś dziewczynka jest?
<laughs> Wyjdź z mojego domu.
<laughs> Ale jestem twoim wnukiem.
A mam to w dupie, wyjdź z... Wyjdź z mojego domu wszyscy, kurwa.
<laughs> No wypierdalaj, Bob.
Ja, ale... Starszy, co ty mówisz?
Panie Bob, proszę stąd wyjść.
Dobra, do, dobra, dogadamy się.
Jaki starszy... Dziadku, ja się... <laughs> Kurwa. Dziadku, ja się boję tych panów.
Wyjdź z mojego... Wyjdźmy wszyscy z mojego domu i chodźmy na dwór, tam jest świeże powietrze.
Dobrze.
Co się tu stało? Co, co jest?
Co tu się...
<laughs> Ale pana pupa.
Kurwa, za dużo piwa znowu, jak zawsze.
Dobra, pa...
To było moje poprzednie ciało, nie? Nie wiem, co tu się stało.
Nie było twoje ciało, to był...
Dobra, panowie.
To był, nie wiem. To
Dzia dziadek, gdzie...
Czemu jesteś łysy?
było z widy.
Dziadek... Dziadek, gdzie jest kibel? To jest kibel, dziadek?
Jak ty jest, jak ty masz?
Tak.
Eee...
Jak ty masz?
Dziadek, czemu ty... Dziadek, czemu to jest broń?
A, to, to, to moje.
Znaczy, a, to teraz nie pytaj o to. To jest moje, kurwa. Odsuń się od tego.
No, ale to ja zrobiłem to zbrojownię.
Dobra, wyjdź, wyjdź. Nie drzyj się, proszę cię, kurwa, nie drzyj się, uszy.
Ty nic tutaj nie zrobiłeś, tak szumne.
No to, to ja zgubiłem.
Ty jedyne co zrobiłeś, to co się zesrałeś w mojej łazience, to jest jedyne co ty zrobiłeś.
Zgubiłem to.
<laughs>
Zgubiłem.
No to też było, kurde. Ale to po ostrym kebabie było, okej?
No właśnie, tutaj masz łazienkę, wnuczku, tutaj masz łazienkę. Wyjdź z mojej drogi, kurwa.
Dziękuję.
Chodź no.
Dziękuję.
Idź się wysraj.
Dobra, ja się... Dobra.
Możesz zostawić tę broń łaskawie, proszę cię.
Dobra, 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 chcę, chcę tylko potrenować, nie?
Ja pierdolę.
Wyjdź ta z mojej posesji!
Ja uciekam stąd, ja stąd kurwa uciekam. Kurwa, co tu się odpie...
Kurwa.
Dziadek! Co tu się...
Co tam? A, nie no, tak będzie się tak będzie codziennie, więc no, radzę ci się przyzwyczaić.
Gdzie jest kurwa bu...
Dawaj.
Wstawaj! O ty, kurwa, odezwał się.
Do sygnału.
Kurwa.
Cholera.
Co tu się kurwa dzieje, dziadek?
Idź, idź spać, no mnie na górę i pogadamy o tym jutro.
Jak kurwa spać, jest kurwa jedenasta!
<laughs> No i może być trzynasta i spać.
Mam.
O! E! To ja jestem, hello! E. Co się nim stało? Ło.
Brat za wami kurwa.
O kurwa.
Dobra, idzie, brat, dziadek, chodź na chwilę. Wy tu, wy tu zostańcie, wy tu zostańcie wszyscy.
No.
Ja bo to się pali.
Kurwa, jak to zamknąć, ty?
Bratku, kurwa, znaczy dziadek, tutaj takie gówno jest, patrz. Jakieś ma notniczkę.
Jakie?
Dobra, my tu idziemy.
No.
Idź stąd, my musimy porozmawiać w dwójkę, rozumiesz?
Dom się pali!
Dobra.
No ty pierdolę. Nie bij mojego wnuczka, ty geju.
Chodź, dziadek, chodź, dziadek.
No! No!
Tylko...
Ehm, bo się dom pali.
Gabriel!
Kurwa! Gaśnicę bierz!
O kurde.
Zdadzę sobie radę, idź, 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 o czym chciałeś powiedzieć?
Dobra, dziadek poproszę tu.
Co ty robisz, ty parubo? Jedna chcesz tam spalić dom?
Cicho!
Wnusiu, tak więc historia e, tego pięknego miejsca, znaczy kiedyś pięknego, teraz my tam nie chcemy wchodzić.
No.
E, kojarzysz taką postać Slenderman, taka wysoka postać z garniturem, białą twarzą? Coś może?
Bo przecież to jest jakaś głupia historyjka z internetu.
Nie, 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 to jest prawdziwe, byłem przy tym, widziałem go. E, zabił... Co?
I kogo zabił, dziadku?
Zabił tam niewinnych ludzi, paru moich znajomych. Byłem przy tym i to widziałem.
Kurde, bra- dziadku, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a ty w Slendermana wierzysz? Bratku, a ty, znaczy dziadku, ty czasami nie, pijany nie byłeś? Bo ty często pijany jesteś, dziadek.
Nie, nie byłem! Było to i mi tak kurna nie mów, bo to naprawdę jest tragiczne.
Dobrze, dziadku.
Tęsknię za nimi codziennie.
Bo dziadku, rozumiem twój ból.
Ja mam traumę, co?
A rozumiem twój ból, dziadku.
Nie rozumiesz, bo tobie jeszcze nikt nie umarł z rodziny.
Umarła babcia, bo mu zabiłeś.
To było kiedyś, byłem pijany.
<laughs> No mówię o tym.
Proszę się nie śmiać, panowie, to wszystko prawda.
<laughs>
Um, tak, jak, tak jak mówiłem ci, wnuczku, e, zostało tam dużo osób zabitych. I pewien, i był taki kiedyś autobus, tam wjechał do lasu i tam się jakieś osoby zaginęły, a o tym dokładnie nie wiem.
O kurwa.
W większości coś takiego było, no więc i o tym nie gadamy już. Więc mam nadzieję, że to jest pierwszy i ostatni raz, się, jak się o to pytasz.
Bo dziadku, może mi następnym razem powiedzieć więcej.
Zobaczymy.
Nie może dobra.
Chłopaki, kto jest gotowy na piwo? Kto jest gotowy na piwo? Wszyscy?
Ja!
Chyba na nie.
No, no jest Sigma, a ty co?
Ja.
No to chodź.
Ja jestem.
To zapraszam do stołu.
Dziadku, ja mam dziewiętnaście. A czy siedemnaście, to nie mogę.
Ja, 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 ja!
Jak ty nie będziesz nic pił. <laughs> Z tego zacznijmy, wnusiu.
Dlaczego?
Nie do ciebie mówię, mówię do wnusia mówiłem.
No ja wiem, że... Ja wiem, że mam zakaz na picie, ja wiem, że...
Zeruję.
Ty nie słuchasz? Do wnusia mówiłem. A ty możesz, ja nie mam, ja nie wchodzę, co ty robisz? Zaczynamy. Proszę.
<clears throat> Bierzcie i się częstujcie.
Dobra, o, dziękuję.
Częstujcie się, panowie. Dziadku, a ja mogę, a jest jakiś soczek czy coś, dziadku?
Nie ma soczku.
Bartku, to chyba, znaczy dziadku, to chyba herbatę wybieram.
Jedyny, jedyny soczek, jaki możesz dostać, to ode mnie ze spodni.
Dobrze, dziadku, skorzystam. Dziadku, zobacz.
Yy.
Dziadku, znalazłem herbatę. Mogę herbatkę?
O.
Bierz, proszę, pij.
Dobrze. Ała.
Co ty masz w ręku, powiedz mi?
O!
Dziękuję. Pij.
Ale mnie ten soczek! Mm.
To nie był soczek, od razu mówię. To nie był soczek.
Ale te piwo!
Ty, co to dziadek ma?
Odejdź mi z drogi, grubasko.
Eee, dziadek?
Dziękuję.
O!
Czemu ty masz bombę, kurwa, w szafie?
Co? Jaką bombę? A, to?
Normalną bombę.
A, ale nie, to wnusiu, to na przyszłość.
C cztery.
No tak, na przyszłość.
O! O!
No.
Jakby wojna była, wiesz co chodzi.
Jak mnie te piwo zasmakowało!
Dobra, dziadku, dziadku, naprawdę, dziadku, po cholerę ci, kurwa, body pillow z jakimś, kurwa, lisem.
O, jak mnie te piwo zasmakowało!
To nie moje, to z ten, ten, ten z demencją przy...
Nie, w ogóle, kurwa.
Wnusiu, oddaj to, kurwa. Wnusiu, wnusiu.
Kasi.
Sąsiadowi daj, może mu się spodoba.
<laughs> Dobrze.
Ja idę spać, chłopaki, więc proszę mi nie przeszkadzać, bo jak wstanę, to wyciągam swój broń, swoją broń i was zabijam wszystkich.
Mój broń.
No.
No nie.
Ciebie, ciebie zabiję.
Dobra, panowie, słuchajcie, słuchajcie, dziadek... Panowie. A ten, Gabriel i Janusz i Bob.
No nie nawracaj mnie!
Słuchajcie, słuchajcie, panowie. Słuchajcie? Dobra, z powodu, że nie ma, że mój dziadek śpi, a ja jest tu, a dziadek jest tu przewodniczącym, więc ja jestem tu najważniejszy teraz. Yy, może pokażecie mi swoje domy, każdy.
Tak. Ale czemu to się pali?
Gabriel, który, który gdzie mieszka, bo ja nie wiem. No, kurwa, ten się wyjebał, halo. Halo, Janusz.
<laughs> Spać poszedł.
Dawaj, to nie wojna.
Spać poszedł ten piwo.
Ale tutaj jestem!
Ruskich jeszcze nie ma.
O, dobra, to weź mi pokaż, gdzie ty mieszkasz.
Zapił się.
Gdzie ty mieszkasz, Janusz?
A, no, y, dobra.
Co się dzieje?
No dobra.
E, tu jest mój tradycyjny kibel, do którego się wysrałem ostatnio.
Wnusiu?
Dziadek? Co dziadek?
Tutaj śmierdzi.
Wnusiu, ja cię widzę!
Jest.
Powiem wszystkim, co zrobiłeś.
Dobra, tu jest mój, e, mój ładny domek, tu jest wejście.
Co?
Co, kto mnie ciągle pierdoli?
<laughs>
<laughs> Kto mnie napierdala?
Roman mówi, kurwa!
No, mam tak, taki trochę nowoce- nowoczesny ten domek i tutaj jest moje łóżeczko, do którego się zawsze muszę wpierdolić.
Bardzo interesujące. Kurwa, stary, kurwa, chuj, kurwa,
Policja! Policja!
Oła, oła, oła!
śpi, kurwa, śpi,
Dziwny napad w moim własnym
Policja!
o kurwa.
domu.
Jaka policja?
Dzień dobry.
O kurwa. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, kurwa, debilu jebany!
Proszę otworzyć. Dzień dobry, policja. Zostaliśmy zgłoszeni od sąsiadów za, za to, że jesteście wszyscy bardzo...
A spierdalaj! Ty też spierdalaj z mojego domu.
<laughs> Dobrze, panie Januszu, bardzo interesujący dom.
No, dziękuję. Ja sobie wypiję piwko. Po którym zawsze mi odpierdala, ale dobra.
Zapraszam, zapraszam cię. No może... To może nie pij tego piwa. Dobra, chodźcie dalej, chodźcie dalej. Dzia ty, dziadek, wstawaj, chodź za mnie, dziadek.
Gul, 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 gul.
Wnusiu, ja nie mogę.
Dobra, chodź.
Wnusiu.
To, ty, no, dziadek!
Moja noga. Już wstałem, wnusiu. Po co mnie budzisz, grubasku?
To jest podstawowy on, proszę, wnuczku.
To chodźcie tu. Do, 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 tutaj kto mieszka?
Ja, co?
Tutaj kto mieszka? Tutaj mi...
Co?
No.
Hmm?
Dobra.
Przestań wejpować, kurwa.
Panie Gabrielu, panie Ga...
I ty się dziwisz, czemu ty masz demencję, jak ty wejpujesz cały czas.
Panie Gabrielu. Panie Gabrielu.
No on ma demencję przez wejpowanie właśnie.
Dobra, to wchodzimy.
Ja idę do waszego domu chwila. Na chwilę.
Co to jest tam na górze?
Nie bra. Co to kurwa?
O! O!
Co, co kurwa?
Demencja, czemu ty tam...
Co tam się...
Już mogę? Zdążyłem? To ja minęło.
Nic.
Czemu, czemu znowu ktoś dostał z laszka?
Dobra, nie przesuńcie.
Bo jesteś... Um...
Dobra, panowie. Dobra, chodźmy do demencji. Zobaczymy, co demencja ma w domu.
To demencji, dobra. Pan demencja.
To jest moje... To, o, to jest mój słoik słynny.
No to na nim usiądź.
Z czym?
Z filmu pewnego.
Proszę pana, kto tu leży? Panie demencja, kto tu leży?
<laughs>
To chyba jakiś
<laughs>
Chyba teściowa.
menel.
Teściowa chyba leży.
Panie demencja to pana mąż?
Nie.
Bardzo dobrze, panie demencja.
Tak, to... Nie... Pa, jak, panie wnuczku tego, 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 mojego kolegi, to, to jest...
No, ja jestem Sebastian. Jestem Sebastian.
To Sebastian, to jest, to bo on, on ma, on jest biseksem po prostu, a jego mąż chyba się rozkreślił tutaj.
A, przestańcie mnie bić, proszę was.
Odsuń się, bo nie mogę przejść, no.
On, czy ty żeś ćwiczył M M A?
No.
Telefon ma.
Kurwa, tak!
Czemu pan sobie...
Kurt?
Dobra, przestańcie się bić. Pro, pro, dziadek, proszę, przestańcie. Prze... Dziadek, proszę.
No z dziadkiem się nie zadziera, no wnuczku, wnuczku to chyba wie.
Wnuczku. Dobra, chodźcie. Panowie, chodźcie tu. Panowie, proszę. Co kurwa?
Dzień dobry.
Dobra, panowie. Yy, dobra, przestaniecie się bić, proszę was. Dziadku, zostaw to.
A ty mi nie będziesz mówił, co robić, ty?
Do dziadku, proszę, ładnie proszę. A gdzie jest demencja?
Nie.
Co się tu stało?
Dobra, a tutaj dziadku kto mieszka?
Tutaj mieszka Andrzej, to jest, to jest właściciel sklepu tego tutaj. Wyjechał gdzieś tam, teraz nie wróci już do tej pory.
A, no dobra. A tutaj, to, no tutaj to mówiłem, że pan Bob. No to teraz przyszła pora na pana Boba.
Nie, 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 nie.
A czemu, no? Dziadek, no jak wszyscy, jak my cię ugościliśmy wszyscy ładnie.
Yy, nie.
A ty takie coś, no.
Nie, ale ja tam <laughs> nie.
Właśnie. Otwieraj te drzwi. Otwieraj te drzwi.
Właśnie, otwieramy!
Nie, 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 nie.
Otwieraj te drzwi.
No!
Otwieraj te...
O, dobra.
Otwieraj tyk.
Gdzie mi jebnął?
Otwieraj.
E, co, co ty robisz?
O, cio. To no nie, nie niszczcie mu tych drzwi, proszę. No chodź, dziadek chodź, dziadek chodź, dziadek chodź.
Odsuń się. Ja chcę... Co masz w szafie?
Nie, poczekaj. No chodź, spokojnie, spokojnie. Co on tu ma? Komputer?
Dobra.
Dobra, co tu ma jeszcze? Pusto. Widać, że biedak.
Ukradniemy?
A, a w szafie co jest?
O kurde.
Wiadro ma.
Ej, szafę pokaż.
O kurwa, co, co to?
Co?
Co to jest? Ej, dziadek, dziadek.
No.
Bierzemy to, kurwa, bierzemy.
Oczywiście.
Ej, dobra, to idź na chwilę. Idź na chwilę, bo...
E.
Dobra, trzymam drzwi, szybko, bierz to! Bierzcie to.
Jak tam ci, Bob, jak tam ci dzień mija?
Mam, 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 mam!
Bob, jak tam ci dzień mija? Bob, jak ci dzień mija?
Co wy tam robicie?
Cicho.
Nic nie robią, Bob.
Cicho. Zostaw to na chwilę, no puść to. Debilu jebany, zostaw. No puśćcie to, kurwa.
Bierz to, bierz to.
Ja to będę dymał dzisiaj w nocy, kurwa.
Bierz to.
No to sprawdzę.
Idziemy, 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 idziemy!
Ej, ej, ej!
Dziadek, kurwa! Bij go, dziadek, bierz go, kurwa.
Szybko, bie, bierz, bierz, bierz!
Wyjmij swój gnat!
Chodź tutaj!
I polej go białym płynem.
Dobra, leży.
Ale to nie tak na hita.
Jest na hita, wszystko jest na hita.
I zaraz Wacka wypierdzielę.
Dziadek mamy. Cicho. Dziadek mamy, dziadek mamy to. A to, a to drugie kto wziął?
Widzę, widzę.
Eee,
Nie wiem, chyba...
Nikt.
Bratku, zrobiliśmy nowego tego. Zrobiliśmy nową wież.
O kurwa, bratku.
Zdobyć.
Nie, ja cię wyjdź z mojego domu.
Dziadek co? Dziadek, dobrze dziadku.
Wyjdź z mojego domu.
Dobrze dziadku. Dziadku, ale tylko ci powiem jedną rzecz.
Nie.
Dziadku, powiem ci tylko jedną rzecz. Na ile oceniasz naszą zdobycz?
No. dziesięć na dziesięć. A od razu mówię, jest moja.
Dobrze, dziadku. Dobra. Yy, dziadek.
No.
Po pierwsze, o, pan demencja. Yy, coś dzisiaj ma, masz jakiś plan na dzisiaj? <clears throat> O.
No muszę samochód kupić. Kurwa.
Co to kurwa jest? Dobra.
Jakiś zwidy mam chyba.
No chyba też. To chyba wspólne mamy. Dobra, to musimy samochodem dziś jechać. <clears throat>
No właśnie.
Ej, bo podwie, podwieziesz nas, podwieziesz nas do Białegostoku? Zapłata za paliwo.
Yy, spoko.
No bo to chodź do samochodu twojego.
Co to jest za gówno?
No brat, dziadku.
Pasek.
Dobra, jedziemy w trójkę.
No zamknij mordę z tym bratem. Bo ci naprawdę zaraz buzię odetnę.
Dobra. Potrąć go.
Ło!
Kurwa.
Wracaj mi tutaj! Wracaj!